Taking fire!
It's all on you. Stay alive so your squad can redeploy. Kill confirmed, and we locate the rest of them. Good. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Hostile eliminated!
Friendly counter UAV is online.
Occupation scan. Avoid enemy surveillance by staying low or using the water for cover.
Thermite out!
Your squad is down. Stay alive to bring them back. Target down. Marking the rest of them. Your squad mate's back on station. Good work. Enemies detected. Locations marked.
Mam ich.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Dawaj, jeden z prawej jest, od razu tutaj się sklep jest.
Go get hunting.
ATV marked.
An enemy squad's hunting you. Stay sharp.
Jeden jest bez kewa.
Be advised, enemy surveillance is down. They lost you.
Mam lewą stronę. Powalony jest ten z lewej strony.
Moving.
Jeden linką uciekł. I prawą stronę jeszcze mamy.
Tossing smoke grenade!
Daj, wjeżdżamy tam we dwóch.
Coming!
Jeden, olej tego w wodzie, olej tego w wodzie. Mamy gości jeszcze tutaj gdzieś.
Want some armor here?
Tam się... Dobra, ja schodzę na dół. Mamy gości z prawej strony i z więzienia. Podbiega nas z tej strony.
Moving. Throwing smoke!
Tutaj no, będzie na tym...
Target down.
Wiem, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, podlecimy sobie tędy. Knock. Z lewej strony mnie strzela. Knock.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Czekaj, ja lecę dobić tego chłopa tutaj.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Słyszę gości na mojej prawo, ale zdążę wjechać. Wjeżdżam.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting. Enemies dropping into the AO. Be advised, resurgence is no longer active.
Niego, niego. Odpuszczam mu.
Obydwoje znowu żeśmy go trafili, nie?
You're in the top 10. Keep knocking them out. The safe zone is far.
Ja tu na razie zostaję może, czy iść do ciebie?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Poniosę się, salwuję się. Prawa strona jest. Dawaj do strefy może pobiegniemy, co? Zajmijmy sobie strefę. Zajebiście, stary.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Better be some treats in there.
Dawaj wyjdziemy sobie na industry.
Czekaj, ja wejdę sobie za wana, wiesz?
Znokowałem go jeszcze jednego.
Jeden tu jest na daszku.
Back in business!
Four remaining.
Taking fire!
That armor looks pretty claw on you.
Mocno mnie powalił. Podaję się, podaję się. Leżę. Flara?
Resurgence has been deactivated. This is the end game. Primary objective drop headed your way.
Lotek, lotek, lotek.
Enemy marked.
<gasps>
Confirmed.
Hostile eliminated!
Use your tac map to hunt down the rest of them. Kill confirmed.
Czekaj, nie mam przeładowanej nic.
We located the rest of them.
Taking fire!
Kill. Marking the rest.
Too close for contact.
Enemy soldier incoming. Squad mates back on station. Good work.
Throwing Semtex! Ah, much better now.
You got reinforcements inbound. You're losing ground.
Wiem.
Target down.
Ja mam plecy.
Marking the rest of them.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Nie do końca safe, ale dobra, dawaj.
We'll patch you right up.
Tam jeszcze z lewej strony chyba walił na gościu, chyba że go zabiliście.
Your squad made it to the safe zone.
No i mnie zabili.
I need something for the pain. Back on my feet. I'm good.
Zabiję ich. Tylko dajcie mi się skierować. Oni są na blisko już? Jeden spierdziela.
Moving to my mark.
No i leży.
No more headaches.
<laughs> A widziałeś, jak się wychylił?
Loadout drop headed your way.
No. Tak. Ja mam smoka, także rzucę tam od razu nam. Ja bym, powiem wam, chyba sobie zrobię jakąś snajperkę, żeby sobie popykać. Ja bym mógł snajpić. Ja lubię. Tym karem na pewno, jak będzie taki jak mniej więcej w Warzone pierwszym. Oj, to się będzie działo.
Enemies dropping into the AO.
On jest na kontenerach, dojeżdżamy? No, na shipmencie jest ty. Jest ich dwóch, jeden na prawo, drugi na lewo, kinia.
Breach the enemy's network. Locate their uplink stations and download their intel before they lock us out.
Gdzie on kinia jest?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Snajper jest na budynku jeszcze. Obity jest.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Skąd walam? A wiemy, skąd strzelali? Tam jest kolejna ekipa na pingu. Idzie, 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 górki. No, znokowałem go na pingu, Przemo. Jak masz z lewej strony pójść, to ci tego dobijesz. Będą go dźwigać go będą.
Gas is closing in.
Ja idę jeszcze lewą.
Ja idę jeszcze bardziej na
This one's wounded.
Dźwigaj się, dźwigaj się.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Prices have been reduced. Enemies dropping into the AO.
Dobra, knock.
Chodź tego jednego na moście.
Knock. Z pleców, z budynku.
All squad members are in the safe zone.
Jeden knock. Drugi jest knock. Trzeci będzie knock, trzeci będzie knock, trzeci będzie knock. Ja ci patrzę to piętro, Przemo. Staram się.
Advanced UAV is bingo fuel. Mark remaining operators from that squad. Your squad mates redeploying. Well done. Kill confirmed, and we locate.
Jeszcze jest jeden na dachu chyba. No i wipe, pięknie.
Target down. Marking the rest of them.
Ale podjazd to był fajny.
Gas is moving.
Cała ekipa na pingu.
Head to the safe zone.
Jeden jest pode mną centralnie. Chyba że jest pod ziemią dalej. No i dobra, i teraz idziemy sobie pilnować z lewej strony. Na jaskiniu. I teraz z lewej strony sobie pilnujemy.
Jest na strefie. Patrzy tam górka lewa. Jak wstanę, to mnie zajmie.
10 remain. You're almost done here.
Gdzie jest górka, oznaczysz?
Enemy soldier incoming.
Spadochroniarz za wami leci. Jeszcze jeden tu jest. A tu jest wyjście. I teraz mamy strefę.
I teraz górkę robimy i po tym.
Na marku, żółty mark. A, czekajcie, ja go kupię.
Gas is inbound. Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover.
Jeden pod nami,
Pomocy? Obity jest.
Place I care about is food.
Ja cię kupię. Flara poleciała do sklepu.
Enemy dropping into the AO.
Powali mnie, na hita jest. Dobra. Mati, dawaj, dawaj, dawaj z jednego, tego gościa z lewej, Mati. Ale se wlazło.
Get to the safe zone.
Jestem zagubiony, co się dzieje? Nie wiem, gdzie są przeciwnicy, ty. Idę, idę.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
We'll patch you right up.
Prawa strona, prawa strona jeszcze jeden.
You owe me some chin rubs for that.
Czy mi się wydawało? Wraca, na swój lodo wraca.
Moving.
Oj, tamten zasnął.
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Kuźwa.
Loadout drop inbound. Kill confirmed, and we located the rest of them.
Jeden jest przed nami jeszcze i za nami jeden. Gdzieś tutaj go mamy, Przemo. Masz go? Ty, bo ja nie mam... Ja nie mam kuźwa maski, dobra.
Give me that yummy ammo goodness.
Najdów też już nie mam. Ale sobie zwrotu wezmę.
Aha, dobra.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Już ci rzucam, gdzie ty jesteś? Tamten snajper jest knock, ja idę podjeżdżać go. Jeden zabity, jeden zabity jest.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Thermite out! Anyone got medical round?
Musimy iść do strefy. Ja mam flarę.
Enemy buy station incoming. Resurgence window is ending. Watch your six.
Only place I care about has food on it.
Mam u siebie całą ekipę.
Fire sale's over. Adjust your prices.
Dawaj, dawaj, lecimy.
You're losing ground.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Tutaj jest zejście na dół. Dawajcie, dawajcie.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Ja biegnę tędy prawą stroną, bo nie mam maski.
Watch it! We're friendly!
Target down.
Snipers, KIA!
Marking the rest of them.
Trzech jeszcze na budynku, chodźcie przez budynek, się przebijemy.
Biec, biec, chodźcie dołem, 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 dołem.
Ja dwóch powaliłem tam.
Your squad mate's back on station.
Chyba że mają selwy i maski, to nie zdechną.
Good work. Kill confirmed, and we located the rest of them.
Jeden zdech, jeden na dachu był powalony. Plecy mamy, plecy mamy. Dobra, padł.
Mark remaining operators from that squad.
Mi się amunicja kończy.
Hunt them down. Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Ja nie mam naboi już praktycznie.
Supply crates are restocked. Advise you load up now. Enemies dropping into the AO. 25 remain. Solid work so far.
Ja flarę mam, flarę, kup, ja flarę dałem.
You have a buy station inbound.
Daj, rzuć sklep, rzuć sklep. Mam, gdzie chcesz?
Tossing smoke grenade!
Rzuć, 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 tak zrobimy. Tu też jest... No.
Deployable buy station is available.
Kupiłem UAV.
Recon overhead!
Loadout drop headed your way.
Na pingu jest gościu, mamy na różowy ping.
Musimy lewą stroną.
Tak, dawajcie lewą, dawajcie lewą, dawajcie lewą. Chodźcie tutaj, przy murku, przy murku dawaj, będziemy czyścili ludzi z lewej.
Gas is inbound.
Jest gościu jeden na headglitchu. Knock. Bez pancerza drugi.
The safe zone is far from your location.
Uwaga też na prawą, nie?
Get moving, pronto.
Podjazd ich na blisko ich podjedźmy. Zajebiście. Mostem, chodźcie, most, most, na headglitchach będziemy. Co prawda oni będą mieli high grounda, ale na moście mamy headglitche.
Tu jest chłop.
Stójcie sobie tutaj. Ej, macie ten sklep albo jakiś zrzut do kupienia? Rzućcie tutaj, zrobimy sobie zasłonę tym sklepem. Albo dobra, tu gdzie jest map jest dobre. Uwaga, patrzcie ktoś lewą. Dobra, nie, ja zostaję na tym moście, to jest head glitch fajny. Kinia, jak będą ci strzelali z lewej. Chcecie smoka? Tam Kinia jest trzech, tam Kinia jest trzech. I lewą nam podjeżdżają. Na moście mamy jednego. Leży. I, dobra. Musimy iść.
Nie, nie, lewa strona.
Oni są pod mostem, ja wskakuję do nich. Kinia, chcesz ze mną?
Gas is moving. Made it to the top 10.
Przemo pode mną są, idą już, idą już. Podchodzą. Tak, jest pod mostem, jest pod mostem. U mnie jest Przemo. Ja tam.
Squad's in the top 5.
Jeszcze Kinia jeden tam jest u ciebie, jeszcze kolejnych jeden. Przemo. Nice.
Oh, some bitches picked the wrong fight. Way to get it done.
Ja już skoczyłem.
You're losing ground. Move it.
Gramy gaz. Będziemy zastosować do Grega. Gregu, patrz.
Get your squad to the safe zone. No one gets left behind.
Ja mam tak zajebistą pozycję tutaj.
Order strike on the way.
He.
Only 10 left.
He. <laughs> Moździerzem. 10.
Gas is inbound.
<laughs> Dałem tam na ten moździerz, oni tu biegli jak krosanciki.
Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover.
Oni są po prawej naszej.
Tak dalej nie zmienia faktu.
I sklep gdzieś w strefie. Biegnie równo z tą, Mati. Przystanek.
Enemy soldier incoming.
Tak, on jest powalony. Ale on się serwuje.
Tu jest tutaj.
Wszyscy leżą, wszyscy leżą, wszyscy knock.
Got 4 remaining. Stay sharp. Poor some bitches never stood a chance. Nicely done.